Hej, hej, tu Karinka. Ktoś mnie tu pytał właśnie o mój ogródek, jak to teraz wygląda. A więc już pokazuję. Więc tutaj mamy mój malutki ogródek. Tutaj jest ta moja trumna, jak to nazwali. <laughs> Tutaj już mam sałatkę w środku. Widać już taka dosyć fajna, to są samosiejki. To już tutaj zostało z wiosny. Teraz tylko dałam tą trumnę na wierch, żeby to mogło sobie rosnąć. Tutaj ma cieplej w tym, pod tym. Tutaj też byle gdzie widać właśnie takie malutkie. Stara pietruszka jeszcze z zeszłego roku. Tutaj mój kochany czosnek niedźwiedzi już mi wychodzi. Siedmiolatka. I jeszcze tutaj mam posianą już pietruszkę. Tutaj tulipanki też już wychodzą. Pietruszka też, tylko że pietruszka jeszcze nie wychodzi. Mam posianą, co już wychodzi w doniczce u Stefka na parapecie. Tutaj mam róże pościnane, już je zdążyłam. Było kiedyś raz tak fajnie, no widzicie, że dzisiaj piękna pogoda. To mam tutaj kompostownik. <laughs> I też tutaj widać jeszcze takie kwiatki, nawet takie fajne srokaty kwiatki mi się uchowały. W sumie to są właśnie te wiosenne, tylko że zwierzyna tutaj mi przychodzi niekiedy, no i mało co się uchowa. Tutaj też jeszcze kwiatki, poziomki. Tam też poziomki, właśnie je będę musiała chyba w tym roku wyrywać i znowu na nowo siać. Też tutaj pełno tych takich kwiatów. Tylko że one takie marne. Stare śmierdziele. Tutaj stary napis Trump, co pozostałości z zeszłego roku. <laughs> Truskawek trochę i widzę, wszystko uschło. Poziomki truskawki były jakoś w zeszłym roku je flancowałam. To one są dopiero świeże, a poziomki już były starsze, więc do wymiany. No i tak to tutaj wygląda. Jeszcze trochę buraczków. <laughs> Uchowały się.
Pokrzywki, którymi się muszę znowu parzyć. Teraz wiosna, to znowu mogę zaczynać mój challenge uodparniania się na kwas mrówkowy. Tutaj też jeszcze nawet taki dość fajny ten buraczek. I uchowały się. Normalnie są twarde, fajne. No, uchowały się buraczki. Masakra, nie? Tu też jeszcze widać. Fajne są, twarde. No, super, buraczki się jeszcze uchowały. <laughs> Tak, tutaj już później jest koniec mojego ogródka i pola. Więc tak to, drodzy Państwo, wygląda Karinka i jej ogródek. Teraz wiosna, no i zaczynają się praca, porządki w ogródku. Jak co, wszystko na bieżąco będziecie. Jak co, to pisać, jak chcecie dedykację albo coś, jak chcecie coś wiedzieć, śmiało pisać, pytać, tylko zastanówcie się, co właśnie piszecie, bo niektórzy to są świnie i piszą rzeczy, których by się tak normalnie nie spytali, tylko się chowają w anonimowości internetowej i są po prostu chamscy. Tutaj też właśnie fajnie widać. Niekiedy taka trawka się uchowa, to wtedy ją wyrywam i do kompostu. Za. A więc tak. Tutaj mam bruszpan. 2-3 lata temu go musiałam wykopać. On był taki całkiem duży, ale go musiałam wykopać, bo była ta plaga tych zielonych gąsieniczek i no, zjadły mi go. Ale od szczypka udało mi się uchować właśnie następny gruszpanek. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi, tam trzeci, tutaj jeszcze taki malutki i oczywiście chwasty też tu są, <laughs> jak zawsze. Wiadomo, każdy ogrodnik to zna. Ciekawe, jak mi tulipany będą kwiść. Jeszcze raz tutaj pokażę. Oczywiście też pokażę, jak już zakwitną. Teraz na razie to jeszcze są malutkie, wychodzą dopiero. Więc tak.
O, jeszcze tutaj może pokażę. Tutaj mam taką cebulkę kotną, taka malutka cebulka kotna i ją na przykład zostawiłam w zimie, to ona przezimowała się, uodporniła i już tutaj właśnie wypuszcza takie małe te. I już zaczyna rodzić, budzić się do życia i rosnąć. I właśnie ona zimą też pracuje i też się rozmnaża. To jest taka kotna cebulka. Że ona od małego takiego robi się, tak jak tutaj widać. Tutaj już puszcza taki mały ten, że jest główna cebula i taki mały. Że ona się rozmnaża tak. No. I to by było może na tyle, co? Więc tak. Trzymajcie się wszyscy, bądźmy pozytywni. Hejka, narka. Ciao. Tutaj tak, hej, hej, jeszcze raz. Dołączam jeszcze do tego filmiku. A mianowicie tutaj mam takie coś do ćwiczenia tricepsu, bo teraz wiosna, to też zaczynam ćwiczyć. W sumie to też jestem teraz po ćwiczeniu. Byłam na siłowni, trochę już mięśnie rozpracowałam i zabieram się dalej, żeby jutro, pojutrze był fajny, jak to mówią, muskelkater, jak to mówią po polsku, zakwasy. <laughs> Testowałam dzisiaj, pierwsze co, to próbowałam robić pompki. Ile pompek zrobiłam? Jak myślicie? 4. I to jeszcze niepełne. <laughs> Z 30 na 4. No szybko się ta siła traci. To jest takie żelastwo. Kiedyś to mój tato robił. Jak jeszcze mieliśmy kozy, to przywoziliśmy siano, słomę i różne tam inne futry, <laughs> trawę. To jest takie do przyczepy, rozbudowanie. No później już to było niepotrzebne, no a ja używam tego teraz trochę inaczej dla treningu. Przeznaczyłam sobie to tak. I jedziemy. Masakra. Uff. Masakra. Dosyć, dosyć daje. Jak się nie ćwiczyło tyle czasu i nagle się wraca do ćwiczenia, no to jest dosyć hardcore.
Ja! Uff. Nie, nie ma szans, nie dam rady więcej. Więc tak. Może jeszcze obrócę kamerkę, zobaczymy właśnie rurka, co mi się uda na rurce zrobić. Będzie coś widać? Chyba będzie. Trochę filmowanie sakrat, no ale jak się nie ma kamerzysty. Nie, nie ma szans. Ani razu nie podniosę się, ani nie potrafię się nogi oprzeć i się tak dźwigać. Ani razu nogów do góry nie dźwignę i na rurę, że moja forma jest całkiem, jak widzicie. Więc tak, nawet Karinka i też często nie mam tyle energii, co ten, przeważnie to tak się mnie tylko widzi i a, bo ty wszystko umiesz, tobie tak lekko idzie. No nie, nie zawsze. Tak samo ja muszę jeszcze ćwiczyć i tak samo muszę wyrabiać te mięśnie, żeby coś to dało, że nie jest tak łatwo. Jak co, na bieżąco i zobaczymy się za jakieś, nie wiem, za jakiś czas znowu tutaj na rurce i będziemy widzieć, jak to pójdzie. <laughs> Trzymajcie się.